Siemka kochani, dzisiaj przychodzę do Was z haulem zakupowym z lumpa. Byłam ostatnio, w sumie dwa razy byłam. Raz byłam na promocji minus pięćdziesiąt procent od ceny regularnej, a drugim razem byłam na wyprzedaży, każda sztuka za pięć złotych. I powiem Wam, że naprawdę genialne <laughs> rzeczy dorwałam, aż sama jestem w szoku. Także pokażę Wam, co tam ciekawego mam. No i w jakich cenach mniej więcej to kupiłam. A więc tak, zacznijmy może od tej promki, wszystko za pięć złotych. No to tak, kupiłam taką spódniczkę. Tylko wiecie, ona jest jeszcze ani nie wyprana, ani nic, bo, bo dopiero co je przyniosłam te rzeczy. Taką spódniczkę z Zary za pięć złotych. Także mega fajna, podoba mi się. Ona jest taka bardziej tutaj niżej, tak na biodra, ale fajna, już ją mierzyłam, także genialna. Yy, kolejną rzeczą to jest tak, znalazłam dwie panterki i byłam mega zadowolona, bo bardzo lubię, ostatnio polubiłam panterkę, gdzieś tam wcześniej tak rzadko kiedy nosiłam coś pan-, w panterkę, a tutaj yy, znalazłam tak, taką bluzeczkę, ona jest z tej firmy Bik Bok, tak? Ona jest tutaj z takim hokerem na szyję. Mm, panterkowa oczywiście. Coś w tym stylu. Bardzo fajna. I też dobrze leży. Tutaj jeszcze mi się rękaw zaplątał. Co myślicie? No według mnie, do mnie tutaj tak, o, przy-, przymierzmy. Genialna. pięć złotych. E, dobra. Tutaj jeszcze pokażę Wam taki fuck up, co nie ogarnęłam. E, taką spódniczkę znalazłam. Bardzo ładna, podo-, podoba mi się ogólnie. Tylko, nawet tutaj jeszcze ma te z-, zmetki jeszcze nie ściągnięte. E, tylko tak, no zamek ma rozwalony. I no ale dobra, no za pięć złotych, no to stwierdziłam, że po prostu dam ją do krawcowej. O, i tak wiecie, na, na zimę czy coś, to taka fajna spódnica do kozaków wysokich. Także szkoda mi ją wywalać. pięć złotych kosztowała, no to jednak pasuje z nią ogarnąć i, i, i chodzić w niej po prostu. E, następną rzeczą jest taka bluzeczka. Nie jest jakaś nie wiadomo co, ale fajna, bo jest taka, w sensie taki materiał prześwitujący lekko. No ma tutaj, czekajcie, zaraz wam pokażę. Takie guziczki. Tutaj jest kołnierzyk. Także jest taka No nie widać tego, na pewno nie widać, ale jest spoko. Taka, taka daily, taka basicowa, spoko. Następna bluzeczka to jest tutaj taka, kolejna panterka, tym razem trochę większa i bez hokera. Zobaczcie sobie, jaka ładna. Tak mi się podoba, no naprawdę. To tak po prostu bez tego, ale no idealnie, idealna. I tak samo dałam za nią pięć złotych. Tym razem mamy tutaj Amis, Amisu, nie wiem jak to się w ogóle wymawia, ale to jest New Yorker. Także takie cudeńko, też za pięć złotych. No i seria z pięciu złotych się skończyła. Jeszcze kupiłam parę rzeczy dla mojego męża, ale tego już nie będę pokazywała, bo w sumie chyba nie ma sensu. Pokażę Wam teraz mój drugi, drugie zakupy. Tym razem było to minus pięćdziesiąt procent od ceny regularnej. No i pokażę Wam jeszcze, kupiłam mężowi koszulę. Muszę Wam pochwalić, muszę Wam jakby zarekomendować e, tą markę. W sumie nie wiem, czy to jest marka, czy to jest po prostu mowa o tym, że to jest jakiś materiał egipt, egipski, bawełna egipska. Ale no naprawdę to, ten egipski materiał, ta bawełna jest tak świetna. Raz, że to się w ogóle nie mnie. Wypiorę to, bo już jedną taką z tej firmy mój mąż ma. Wypiorę to, to się w ogóle nie mnie. Tak jak wiecie, jak faceci chodzą po całym dniu na koszulach, to tutaj się robią takie paski. E, z takiego zginania, wiecie, wszędzie się to marszczy. To ta koszula się praktycznie w ogóle nie marszczy. No serio. Chodzi w niej, jakby był świeżo wyprasowany. <laughs> Wiecie, tak jak ubierzecie koszulę od razu z prasowania i tak piętnaście minut ona wygląda za jej, nie powiem jak. No to ta koszula wygląda tak cały dzień. To jest po prostu rewelacja. I za tą koszulę dałam bodajże dziesięć złotych. Nie wiem, już chyba nie wiem, czy mam tutaj cenę jeszcze, ale czekajcie, nie, o jest. Tak, ta kosz-, koszulka, koszula kosztowała dziesięć złotych. Jest po prostu fantastyczna, mówię Wam. Także faceci polecam. E, tutaj mamy jeszcze tak, kupiłam sobie w ogóle, zaszalałam. E, ostatnio trochę zmieniam styl. Się tak trochę sobie dobieram z tych takich no, nowo, z tego co teraz się nosi.
żeby to jakoś fajnie skomponować. No i tak mi się spodobał taki sweterek oto. On wygląda tak. Jest taki, wiecie, oversize'owy, ale do, do takiego kremowego stanika pod spód, bo on jest taki, wiecie, o, taki lekko prześwitujący. Do takiego kremowego stanika, do tego fajne spodenki jeansowe na lato, buty białe. Będzie petarda. I za tą bluzeczkę dałam, zaraz znajdę cenę. W ogóle nawet nie wiem, jaka to jest, a to jest jakaś taka marka, o, tu. <laughs> Nie wiem, co to za marka. Ale jeszcze sprawdzimy skład, czy tutaj w ogóle jest jakiś skład podany, co to jest. A, a to jest akryl, także nic ciekawego w sensie składowym. Ale fajna jest ta koszulka, podoba mi się i wydaje mi się, że będę spoko w niej wyglądać. Wiecie, ja ją będę tak wkładać do czegoś, w sensie, że ona tutaj tylko będzie taka szersza, a dół wąski. Mm. Kolejną rzeczą to jest taka koszula, e, totalnie basicowa, z H and M. Z czego to jest? To jest pewnie poliester, sto procent poliester, ale jest super ta, ta koszula, bo, bo ona się tak nie mnie, jest taka lejąca się i fajnie to wygląda w stylizacjach. Ja nienawidzę koszul, które mi się mną, tak wiecie, ubiorę, tak jak właśnie mój mąż, mojemu mężowi kupiłam. To ja też nie lubię takich koszul, że ubiorę pół godziny i po prostu wyglądam, jakbym z szafy wyciągnęła dopiero co tą koszulę, więc ta koszula będzie spoko pod względem tego, że się nie mnie, jest fajna, lejąca i będzie fajnie dopas-, do, dopasowywała się do reszty stroju, także polecam. Yy, ostatnie rzeczy to mnie tutaj zdziwiły bardzo, że w ogóle je wzięłam, ale tak sobie myślę w sumie, tu jest jakaś taka marka taka, co to za X S, no dobra, taka bluzeczka zakładana na pół z takim rękawkiem, powiedzmy trzy czwarte. No i też jest fajna, też ma taki lejący się materiał. Podoba mi się bardzo. I tutaj jeszcze z tyłu ma taką, o, takie coś, nie wiem. Fajnie to wygląda, podoba mi się, do jakiejś spódnicy, do pracy będzie genialna. I ostatnia. Za tamtą bordową zapłaciłam bodajże osiem złotych, a za tą czarną sześć. Także też dobre ceny. I tutaj mam jeszcze ostatnią, za nią dałam dziewięć złotych, bo jest tutaj metka.
E, ona jest, e, nie wiem, jaka to firma, Holly, Holly coś tam and White by Lindex. I ona jest taka w sumie, wiecie, teraz się wydaje taka beznadziejna, ale w lecie do białych spodni, do jakichś fajnych butów, jakiejś sandałki czy coś, będzie fajna, tak mi się wydaje. Zresztą jeszcze zobaczę, bo tak, tak myślałam, tak myślałam o niej, że no może będzie spoko, zobaczymy. Ją wzięłam tak na próbę, w sumie za te osiem złotych, no to jak nie, to dam mamie czy tam komuś. No i tyle. Yy, teraz pomierzę częściowo rzeczy i Wam się pokażę w nich. No tutaj mam tą pierwszą bluzeczkę. Tutaj mam tą drugą. Ona jest taka troszkę tutaj dłuższa. Też można ją tutaj pozapinać na guziczki. Troszkę, troszkę jest szersza, ale wiecie jak to bywa, może przytyję, może coś. Nie no, ogólnie jest spoko, fajna. Będę ją tak miała na takie właśnie wyjścia, takie codzienne. Teraz mamy drugą sukieneczkę. Ona jak najbardziej do jakiejś takiej spódnicy z wysokim stanem będzie super wyglądać. Tutaj mam tą koszulę z H and M-u. W ogóle ona jest mega długa. Nie wiem właśnie, czy to nie nosić jej po, po, po prostu, wiecie, tak jako takiej rozpiętej koszuli i pod spód jakiś taki na przykład, e, wiecie, taki topik tylko tak. I czy ona jest taka rozpuszczona i na przykład do spodenek jakiś, no bo patrzcie, no ona jest taka mega długa. Ale jakoś ją tam wystylizuję, żeby to miało ręce i nogi, także jakoś sobie z tym poradzimy. Nawet można by było ją właśnie nosić tak jak, tak jak przed chwilą tutaj miałam, po prostu, wiecie, związaną w pasie i, i wypuszczoną, no bo mega ładnie wygląda. To mi się jeszcze, wiecie, muszę ją ogarnąć i tak dalej, ale jest spoko. W sensie nawet bardziej. O, czekajcie. Coś takiego. Tu już to wygląda spoko. I do tego jakieś takie, wiecie, jeansowe spodenki, takie, takie szersze. I to będzie fajne. Ja to widzę, widzę w tym po prostu potencjał, naprawdę.
No i tutaj mamy ostatnią bluzeczkę, coś takiego. No też się spoko wydaje, do pracy, do spódnicy jak najbardziej, tak. Ona jest taka, no niby X S, ale kurczę troszkę jest szeroka, więc ja bym ją widziała, bo tutaj wygląda fajnie. O tu. Właśnie tutaj jakaś spódnica taka, o, dotąd. I to by było fajne, no bo tak to ona jest luźna na mnie. Mimo tego, że to jest niby ten X S. No i ta ostatnia, e, bluzeczka blue. Też jest spoko. Właśnie mówię, do jakichś jasnych spodni ona będzie fajna, bo ona ma takie, właśnie ma fajny taki tutaj dekolcik i nie ma żadnego, żadnej tutaj, e, nie stójki, tylko nie ma kołnierzyka, więc jest spoko, fajna, bardzo mi się podoba. Także już wiem, że na wiosnę będę miała fajne stylizacje. E, no i jeśli Wam się spodoba ten filmik, to proszę bardzo Was o lajki, subskrypcje. E, no i jeżeli będzie w miarę dużo lajków, to będę powtarzała takie serie z haul, haul zakup-, zakupowy, e, na przykład z lumpa, bądź też z innych sklepów. Więc jeżeli Wam się podobał taki materiał, proszę Was bardzo o łapkę w górę i subskrypcję. Także, e, bardzo Wam wszystkim dziękuję, tym, którzy tutaj jesteście, tym, którzy mnie wspieracie. Także do zobaczenia.